Cześć, witam Cię w 62. odcinku Szklanego Oka Ikaniewicza. Ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek i dzisiaj porozmawiamy sobie o Canonie 90D. Nie jest to recenzja aparatu, bo Canon dopiero co wypuścił ten model na rynek, więc nie miałem jeszcze okazji mieć go nawet w dłoniach, przetestować czy cokolwiek. Tutaj oczywiście Canonie nie miałbym nic przeciw, żebyś... wiesz. Ale jest na rynku, jego specyfikacja wygląda wystarczająco ciekawie, żeby o nim porozmawiać. A pierwszą moją lustrzanką, którą zakupiłem w 2012 roku, był 60D. I gdybym mógł cofnąć czas, to poradziłbym sobie dokładnie ten sam wybór. Był to najlepszy wybór, jeśli chodzi właśnie o kropowe lustrzanki w tamtym czasie. Bo miał odchylany ekran, miał funkcję nagrywania filmów Full HD i fantastyczny autofokus, który z dobrymi szkłami praktycznie nie to, że cały czas trafiał, nie to, że na 100%, ale miał fantastyczne osiągi. No, cofając się w czasie, powiedziałbym sobie, ej, nie kupuj tego Tamrona, tylko zainwestuj w Canona 16-35, to też jest szeroki kąt, a do tego zawsze trafia? No prawie zawsze. No wiesz, o co chodzi. Nieważne. Canon 60D miał wszystko, czego potrzeba i mówiąc wprost, wciągał kropową konkurencję nosem. Do tego Canon w ogóle miał pozycję lidera na rynku po wypuszczeniu Canona 5D Mark II, który, umówmy się, był rewolucją, jeśli chodzi o lustrzanki. To wtedy zauważono, że można używać obiektywów fotograficznych do filmowania. Canon 5D Mark II miał funkcję filmowania Full HD i 30 klatek i były nim kręcone m.in. Parę odcinków Doktora House'a, bądź sceny w Iron Man 2, gdzie trzeba było rozwalić kamerę, bo tam był taki pościg. <laughs> Bolidy Formuły 1 się rozbijały, więc nie szkoda było rozbić parę puszek. W każdym razie chodzi mi o to, że Canon robił bardzo dobrą marketingową robotę, angażując swoje aparaty do takich zadań. Każdy wtedy zobaczy, że wow, Canon faktycznie jest na topie. No ale w 2016 roku kupiłem obiektyw Sigmy 18-35 f1.8 i przyznam, że od tamtego czasu w ogóle już nie potrzebowałem robić zdjęć lustrzanką pełnoklatkową. I prawdę mówiąc, już jej nie podnosiłem. Wiedziałem, że po prostu zostanę na kropie, ponieważ nie było pełnoklatkowego odpowiednika tego obiektywu. Zatem kiedy w 2018 roku chciałem kupić nowy aparat, to wiedziałem, że najlepszym wyjściem będzie zainwestowanie w najlepszego Canona z dwucyfrowej serii, bo dwucyfrowa seria to jest nadal seria kropowa i padło na 80D. Tutaj odsyłam do recenzji tego aparatu, którą to już poczyniłem na tym kanale. Jednak ta puszka nie spełniała do końca moich wymagań, szczególnie jeśli chodzi o autofokus. Po prostu każdy obiektyw musiałem oddzielnie poddawać mikroregulacji, a nie chcę tego robić. Chcę, żeby obiektyw działał od razu po założeniu. I właśnie myślałem sobie, właśnie przez to, żeby przesiąść się z Canona na Sony, bo tak myślałem, że w Canonie już nic dobrego nas nie czeka. No, w najbliższym czasie. Bo tak jak w 2012 roku Canon był na szczycie, tak później mam wrażenie, że spoczął na laurach. To tak jak ten typ w liceum, który był świetnym sportowcem, wyrwał najlepszą dupę, ale nie zorientował się, że żeby być w życiu na topie, to cały czas musisz przejść do przodu, że cały czas musisz walczyć i udowadniać innym, że to ty jesteś najlepszy. No i potem po latach pozostaje cieniem samego siebie. Niby ma jakąś pracę, ale żona go nie lubi, podobnie jak dzieci, podobnie jak wszyscy, wszyscy mają go gdzieś, wszyscy się od niego odwracają. Bo on przecież był kiedyś fajnym sportowcem, a dzisiaj już nie walczy. Canon 80D był po prostu słaby w porównaniu do konkurencji. Jego autofocus wymagał mikroregulacji przy każdym obiektywie. Filmy miał tylko Full HD, no fakt faktem w 60 klatkach, ale takie Sony miało w 120 i nie miał 4K, jeśli chodzi o filmowanie. Plus na przykład nie miał przy filmowaniu płaskiego profilu, czyli to, co oferowało Sony właśnie. Tłumaczyło się to tym, że Canon ma bardziej zaawansowane puszki i gdyby wrzucać płaski profil 4K i 120 klatek do takich normalnych aparatów w niskiej cenie, to wtedy nikt by nie kupował tych droższych. Tylko zauważ, Canonie, że Sony robi to cały czas. A ich profesjonalne sprzęty cały czas się dobrze sprzedają. No i przyszedł koniec sierpnia 2019 roku i Canon jakby obudził się z letargu i wypuścił 90D, która jest lustrzanką kropową. I posłuchaj tego, 32,5 megapikselowa matryca. Przecież to jest jakaś absurdalna wartość. 80D ma 24 miliony, a to już jest dużo. I to nie tak, że w 5DR mamy 50 milionów. Nie, to nie tak. Chodzi o to, że to jest matryca kropowa. Tamte <laughs> piksele są naprawdę gęsto upchnięte. Stary, zrób matmę, to jest naprawdę gęsto. Plus elektroniczna migawka z bezlusterkowców oraz 10 klatek na sekundę. Bardzo spoko. 5481 punktów autofokusa Dual Pixel AF. Prosto z systemu R. Mówiąc wprost, Canon wrzucił do swojego najnowszego aparatu system autofokusa ze swojego bezlusterkowca. Jest to świetne. Plus wreszcie ma filmy w 4K i w 30 klatkach, albo z kropem, albo bez kropu. Chodzi o to z tym kropem, że matryce lustrzanek nie mają natywnie takiej rozdzielczości, jaką by się wymagało od matryc przygotowanych pod 4K. Mają albo trochę więcej pikseli, no w zasadzie mnie nie mają, mają trochę więcej, więc zazwyczaj wycina się wycinek na środku i ten wycinek nagrywa. Albo się pomija linię, tak jak tutaj. <laughs> No jeśli chodzi o filmowanie, no to profesjonalne kamery są lepsze do filmowania, ale to rozwiązanie daje możliwości uzyskania natywnego obrazu. No nieważne, jest to świetny feature. 4K Zawsze spoko. Plus ma wreszcie 120 klatek na sekundę. Wow, Canon, doganiasz Sony, ekstra! Brakuje tu tylko płaskiego profilu, bo już wtedy bym bił pokłony i mówił, że już w ogóle zostawiacie konkurencję. A, mówiłem o tych 5481 punktów autofokusa. To nie do końca jest tak. To nadal lustrzanka i nadal autofokus jest oparty o 45 punktów krzyżowych, podobnie jak w poprzedniku. I powiem szczerze, że średnio mnie to napawa optymizmem, ponieważ w Canonie 80D, którego cały czas używam, autofokus jest no taki... No cały czas na niego narzekam. Jeśli potrzebuję mieć pewność, to na przykład polaroidy dla agencji robię w ten sposób, że stawiam aparat na statywie oraz włączam sobie podgląd w Live View i wtedy korzystam z matrycy i tego systemu Dual Pixel, bo on działa fantastycznie. Jeśli chcę mieć pewność, jeśli chcę mieć jakieś 95% pewności, no to wtedy korzystam z tego autofokusa, który jest wbudowany w lustrzankę na jego matrycy. Nie korzystam wtedy z tego, wiesz, w wizjerze. Do tego Canon 80D ma na przykład wykrywanie twarzy, co jest w ogóle fantastyczne. Wystarczy, że nastawię, wyceluję w modelkę i już mam twarz wykrytą, nie muszę nic nastawiać, nic klikać i tak dalej. To jest super. I jak sobie pomyślę, że w 90D ma być wykrywanie oka, to już w ogóle jestem zakochany. No i w ogóle filmowanie. Cały czas jestem zachwycony tym, jak to działa w 80D. Mogę wziąć aparat, mam odchylany ekran, który, wiesz, mogę sobie oglądać od dołu, mogę sobie oglądać od góry to, co mi się tutaj dzieje. I wszystko. I to jest świetne. Plus autofokus działa fantastycznie. Nie muszę już ręcznie ostrzyć, tak jak w poprzednich lustrzankach cyfrowych. Wystarczy, że obiekt będzie mi się poruszał w jednej płaszczyźnie i cały czas mam go wyostrzony. Ewentualnie tylko przycisnę, wiesz, guzik lub sobie wyceluję, jeśli ten obiekt mi ucieknie. Zazwyczaj jest to film z modelką, więc potrzebuję wykrywania twarzy, a ta działa fantastycznie. A w 90D ma być wykrywanie oka, a autofokus ma być jeszcze płynniejszy. Dlatego domyślam się, że nawet dynamiczne zmiany położenia typu ona podejdzie, odejdzie i tak dalej ode mnie, że to nie wpłynie aż tak bardzo na komfort pracy, że ten autofokus nie będzie się aż tak gubił. Plus to, czego nie ma konkurencja Sony, zawsze będę mówił, że to jest ogromny feature, jeśli chodzi o... Ogromny feature. Zawsze będę mówił, że to jest jeden z najlepszych feature'ów, jeśli chodzi o puszki Canona, że ma ten odchylany ekran i on jest odchylany w ten sposób. W Sony masz tylko odchylany do góry, możesz A tutaj jest odchylany na bok. Jest to bardzo pomocne, bo możesz aparat trzymać bokiem i w ten sposób filmować, patrząc się na ekran. Możesz go odkręcić w ten sposób i tutaj siebie widzieć. Poza tym jasność i kontrast. Zawsze, prawie w każdych warunkach widzisz, co się dzieje. Sony ma trochę mniejszą jasność, trochę mniejszy kontrast, trochę gorszy ma ten wyświetlacz. No cóż, nie można mieć wszystkiego. I tak sobie podsumowując, myślę, że Canon 90D na papierze wygląda na naprawdę świetny aparat. Pierwsze testy również to pokazują, że może być to świetna puszka i zwyczajnie czekam na to, co przyniesie. Jestem ciekaw, jak będzie działać jego autofokus, jeśli chodzi o patrzenie przez wizjer. Jeśli lepiej niż w Canonie 80D, no to będę faktycznie nim zainteresowany. Jedyny tutaj minus, jaki widzę w porównaniu do konkurencji, no to brak jednak tego płaskiego profilu przy nagrywaniu oraz brak stabilizacji matrycy. Zatem tak jak byłem pewien, że się przesiądę na Sony, tak teraz nie wiem. <laughs> Zwyczajnie chciałbym sprawdzić tego Canona 90D. Znaczy to nie jest taki film, że żebrze czy coś takiego, nie? Ale jakby ktoś miał, jakby ktoś z Canona mnie oglądał, no to łatwo do mnie dotrzeć, ej. <laughs> A i tak muszę zmienić aparat za jakiś czas. Wydaje mi się, że to już wszystko na dziś, że powiedziałem już wszystko. Jeśli ten film Ci się podobał, jeśli chcesz widzieć więcej takich, to powiedz mi o tym proszę w komentarzu. Chętnie z Tobą podyskutuję o tym, co myślisz o nowym Canonie 90D, o tym, jak myślisz, jak to się odnosi do Sony, czy on faktycznie ściga tutaj konkurencję, czy może... Nie wiem, powiedz mi swoje zdanie. Zasubskrybuj kanał, wejdź na mój Instagram oraz wbij koniecznie na grupę Szklane Oczy Ludu na Facebooku. Bo tam się naprawdę wiele dzieje i o tym aparacie dyskutowaliśmy już parę dni temu. Co jeszcze? Zasubskrybuj ten kanał, a będzie mi naprawdę bardzo miło i trzymaj się ciepło i do zobaczenia. Cześć!